Witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Dziś poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień. Zaczynamy drugą pensją, owocową eksplozją Paradiso i wielka pensja bank- bankiera. Um, <clears throat> druga pensja z numerem trzydzieści dziewięć. Zobaczymy, jak się tydzień zacznie. Mamy tak dwanaście, dziewiętnaście, trzydzieści jeden i czternaście. <clears throat> Tu szukamy wygrywających liczb lub worka. O, mamy dwanaście. Dobrze się zaczyna. dwanaście, dwanaście, czternaście, dziewiętnaście. Ale zdrapeczka mi się trafiła. trzydzieści jeden, czternaście, czternaście, dziewiętnaście i trzydzieści jeden. Także cała zdrapeczka jest wygrana. Super. I tak mamy pięć, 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 pięć i pięć. Czyli na dzień dobry trafiliśmy pięćdziesiąt złotych. Fajnie. Naprawdę. W szoku jestem. <laughs> No to teraz sobie owocową eksplozję. O, mamy gruszkę i karambolkę. Gruszka. Gruszka. Gruszka, gruszka, karambolka. Melon i figa. Mamy melon. To jest figa.
Kolejne dwa symbole, które będziemy szukać, to jest brzoskwinia i truskawka. Tak, mamy tu, tu. Oczywiście owocowa eksplozja jest numerem trzy, bo zapomniałam powiedzieć, przepraszam. Tu mamy truskawkę. I na dole są truskaweczki. Teraz szukamy wiśnie i cytrynkę. Następne symbole to jest arbuz i awokado. A jeszcze tu brzoskwinka była. Mhm. Arbuz i awokado. I tak, awokado mamy. Arbuz. I tu jest awokado. Następne symbole to jest jabłuszko i winogrono. Jabłuszko, winogronko, winogronko, jabłuszko. I ostatnie symbole to jest kiwi i kokos. Kiwi daje nam linię. Wow. Kokos, kiwi. I to chyba tyle. A tu mamy dziesięć złotych. Ładnie.
Jeszcze sprawdzimy kontrolną, czy czegoś nie pomyliłam, żeby nie było. Kontrolna jest Z Z Z. No to teraz Paradiso. Paradiso mamy z numerem dwadzieścia trzy. A szukamy tak flaminga i termometr. Mamy termometr, termometr i flaming. Teraz arbuz i delfin. Arbuz mamy tu, a delfin jest tu i arbuz. I tu jeszcze jest delfin. Kolejne symbole to jest krab oraz bluza. A, tu nie mamy, tu nie mamy, tu mamy bluzę. Tu mamy krab i bluza. A na dole nie mamy takich symboli, więc jedziemy dalej. Mamy shorty i fala. Shorty są. Fala. Shorty, shorty tu są. I tu. Dobrze. Latarnia i lody. Latarnia i lody. Lody mamy. I latarnię mamy. I jeszcze lody. Kolejne to jest serduszko i kotwica. Serducho, kotwica. I tu jeszcze kotwica. Nutka oraz deska. Deska jest.
I nutka. Palma i rybka. Palma. Tu mamy rybę i palma. Teraz szukamy chmury i piłkę. Piłeczka. I ostatnie dwa symbole. To jest kompas i aparat. No, aparat daje nam pięćdziesiąt złotych. Serio? Arbuz, termometr, aparat. No tak. W szoku jestem. Normalnie jestem w szoku. Tu jeszcze aparaty. No, to jest... Co tu się dzieje dziś? Kontrolne te same, także naprawdę. <laughs> Zobaczymy, czy ta zdrapka coś przyniesie. Z numerem dwa. Ale to już by było za pięknie, nie? Tutaj szukamy symboli plik, garnek oraz safe. Safe mnoży razy pięć, garnek razy dwa. Także zobaczymy. O, tu w ogóle nie ma symboli. A, tu są. Ale zdrapeczka musi być zleżała jakoś. Mamy tak cytrynę, biedronkę, narty, diamant, kłódkę, śliwka, klucz, gwiazdka, winogrono, podkowa, karo, tęcza, wiśnie, awokado, arbuz, chmurka, korona, parasol, trefl, piłka, pik, jabłko, świnka, koniczynka, kwiatek, teleskop, zegarek, ananas, muszla i, i perła. Także tu nie mamy nic, a bonus, a w bonusie rower. Także nie, nie, to by było za piękne. Gruba ryba okazała się pusta, ale za to te zdrapeczki. Tu mamy pięćdziesiąt i tu pięćdziesiąt to jest sto i dziesięć, sto dziesięć odzyskane z tamtego tygodnia chyba. <laughs> Także dziękuję ślicznie za uwagę.